Witajcie kochani, to jest moja siostrzyczka. <laughs> Świętujemy, słuchajcie, powitanie jesieni w taki bardzo artystyczny sposób.
Cześć.
Ta-da-da. Dla mamusi robię. Pokaż siorka.
Ta-da-da.
<laughs> Siorka podkładki do kwiatków, ja dla mamy do filiżanek. Chcieliśmy się z Wami podzielić bardzo ciekawymi informacjami. Moja siostra podjęła się kuracji, głównie z, co było powodem w sumie tego, że...
Brodawczaki.
A, brodawczaki.
I oczyszczenie organizmu.
Właśnie te takie, tak.
No.
Zaczęły jej dokuczać brodawczaki, pomyśleliśmy o MLS-ie i Alcie. No i fajne jest to, że się dzieje. I teraz fajnie by było, jakbyś też ludziom powiedziała, bo mamy teraz ten okres jesienny, który jest najlepszym okresem na oczyszczanie właśnie jelit, ale też oczyszczanie się głównie z pasożytów, oczyszczanie się z bakterii, z grzybów, dlatego że to jest to przesilenie jesienne i wiosenne są najlepszymi momentami na właśnie oczyszczenie. No i siorka, jesteś po miesiąc po kuracji i to, co fajne się wydarzyło, to...
No, że teraz mam taki czas, bo mam urlop dla poratowania zdrowia, bo jestem nauczycielem.
No.
Pierwszy raz w życiu mam taki czas, żeby zadbać o siebie, tylko o siebie i postanowiłam zainwestować właśnie w oczyszczanie.
No.
I czytałam sobie o różnych preparatach, ale wiem, że siostra się zajmuje takim czymś i postanowiłam skorzystać właśnie z tych preparatów na oczyszczanie i na pasożyty.
I tam masz jeszcze alta na oczyszczanie układu krwionośnego, limfatycznego i nerek, nie?
Tak, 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 tak. No i tutaj tak w sumie no mój organizm tak zareagował delikatnie, ale na pewno zaczęłam się tutaj pocić i była reakcja ze strony organizmu takiego oczyszczania układu pokarmowego, często chodzenie do toalety.
Mhm.
No i no też to wpłynęło na taką aktywność, też żywotność, że lepiej śpię.
Super.
I no i takie są też pewne rzeczy tak się oczyściły, też takie w głowie też u mnie. No i na razie taki po miesiącu takie moje spostrzeżenia są właśnie takie, że
No ale to, co najważniejsze, to to, że od lat pamiętamy się w sumie gdzieś tam było to takie nieprzyjemne, te informacje o ciągłych twoich bólach głowy, nie?
no i najważniejsze jest to, co zapomniałam, to moje, że no mam migreny od lat już, takie napięciowe bóle głowy i migreny, często spowodowane właśnie przemęczeniem, jakimś takim stresem, ale też no wiadomo, jakimiś tam pewno zanieczyszczeniami i I wtedy jak latem jeszcze miałam te migreny, to od właściwie po miesiącu, w tym miesiącu jak przyjmowałam te preparaty, to zaobserwowałam, że w ciągu miesiąca nie miałam żadnego bólu głowy, gdzie zdarzało mi się okresy, że miałam raz w tygodniu po 2-3 dni takie migreny.
No. No. To. No. No.
To połowa tygodnia właściwie, wyjęta z życiorysu, nie?
Mhm. Także słuchajcie, no póki co jesteśmy po miesięcznej kuracji, też tutaj dodamy, że siorka moja została zarażona.
HBS-em dodatnim.
No, także ma tą wątrobę gdzieś tam słabszą i po kuracji właśnie teraz drugi miesiąc zaczynamy z MLS-em i Altem. I dodaliśmy, właśnie dzisiaj dodaliśmy NRM-a, który brany jest po posiłku, żeby wyregulować wagę, dlatego że NRM pomaga wchłaniać cukry w organizmie, jest doskonały też na cukrzycę drugiego stopnia. I też dodatkowo GTS-a, który jest jak papuszka nierozłączka przy NRM-ie. On z kolei odpowiada za budowanie białka i też bardzo mocno aktywizuje fizycznie, psychicznie, co czuć. Także dzisiaj to włączyliśmy i włączyliśmy też relaks, żeby sobie brać właśnie w chwilach takiego gdzieś tam zdenerwowania, czy przed snem, czy też córce właśnie, bo moja siostrzenica ma, odkąd pamiętamy, jakieś problemy z zasypianiem, zrobimy sobie eksperyment.
Mhm.
Także jesteśmy w kontakcie. Siorka podjęła teraz, od dzisiaj rusza drugi miesiąc. Na pewno się jeszcze spotkamy, na pewno z Wami się podzielimy, jak przebiega kuracja. I co fajne, to Siorka ma swoje stare badania. Po tej kuracji zrobimy badania pod kątem przede wszystkim właśnie HBS-a dodatni, bo włączymy w drugim miesiącu HPR-a na wątrobę.
Tak. Mhm. Mhm.
No, fenomen.
I zobaczymy, jakie będą wyniki.
Tak.
Myślę, że będą pozytywne.
I zobaczymy też, co z tymi brodawczakami, bo to wiemy, że MLS właśnie został nagrodzony głównie dlatego, że jest jedynym obecnie produktem dostępnym, który w sposób bardzo bezpieczny dla nas, bo to jest wyprowadzenie brodawczaka z organizmu.
No, tak.
Wiele osób nam mówi o tym, że nawet po 2 tygodniach zaczynają się te pipcie już suszyć. Wszystko zależy od tego, w jakim stanie jest cały organizm, bo pamiętajmy, że drażetka jest na tyle doskonała, że nawet jakbyśmy chcieli, żeby ona się czymś zajęła, to ona tak znajdzie najsłabsze ogniwo i ona się będzie wpierw tym źródłem jak gdyby ogniskowym tej najsłabszej komórki zajmować, a dopiero później będzie się, kiedy tam dojdzie do równowagi, kiedy będzie uzupełniony ładunek ujemny w komórce, kiedy ta komórka dostanie to, czego potrzebowała do tego, żeby funkcjonować w równowadze, no to wtedy też ona przechodzi dalej do działania. No, także dzięki, cieszę się bardzo.
No, dziękujemy bardzo.
Trzymajcie się, wszystkiego dobrego.
Było nam miło.
Pięknej jesieni dla Was, hej!
Dokładnie.